Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku możemy grać tylko przedmiotami od świętego Mikołaja. Jak wiecie, wczoraj do gry trafił święty Mikołaj wraz z eventem Winterfest. No i jeździ on po mapie swoją ciężarówką i wyrzuca nam różne prezenty. Może być to na przykład złota pompa, złota snajpa, czy chyba z tego co wiem nawet kawałek yy, węgla. Więc tak naprawdę nigdy nie wiadomo, na co trafimy. W sensie kawałka węgla jeszcze nigdy nie dostałem, ale ktoś powiedział mi, że podobno można dostać. Dajcie znaka, czy wy dostaliście. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, widzowie, subskrybujcie kanał, swoją drogą bardzo dziękuję wam za sto tysięcy na kanale, naprawdę mega wielkie dzięki za to. Strzelcie łapkę w górę, żebym wiedział, że chcecie więcej takich filmików. Możecie również użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, za co bardzo, bardzo dziękuję. No i nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. No więc ja jestem już w busie bojowym i postaramy się znaleźć dzisiaj Mikołaja ze świętymi prezentami. W sensie nie Mikołaja ze świętymi prezentami, tylko świętego Mikołaja z prezentami. Bo w dzisiejszym challenge'u możemy grać tylko lutem z prezentów, ale nie wiem, czy wiecie, święty Mikołaj to nie jest jedyne miejsce, które da nam prezent. Prezenty respią się na mapie też totalnie losowo i możemy je znaleźć po prostu jako zwykły przedmiot. Więc ja dzisiaj postaram się znaleźć właśnie oto taki prezent, yy, tylko myślę, że nie będzie to zbyt łatwe. Powiem więcej, to na pewno nie będzie łatwe. Więc na, jak na razie znalazłem jakieś splesze i e, prezentów to tutaj nie widzę. Widzowie, musimy się stąd po prostu zawinąć, no bo Mikołaj się tutaj nie zrespił. W ogóle totalnie nie wiem, czy ten Mikołaj ma jakieś swoje spawny, czy respi się losowo, czy jak to w ogóle działa. Nawet nie wiem, czy tak naprawdę jest w każdej grze. Ja naprawdę nie proszę dużo, ja chcę tylko znaleźć tego Mikołaja. Więc bierzemy kłada i postaramy odnaleźć go gdzieś na mapie. Może nam się uda. Powiem wam, że będzie to chyba ciężkie. Jeżdżę już tak od jakichś trzech minut i dalej go nie znalazłem. Widzowie, mamy naprawdę całkiem duży przypał. Dobra, ej, nie wierzę w to, znalazłem go, widzowie, dobra. Yy, słuchajcie, ja już taki zrezygnowany tutaj chodziłem. Patrzcie na to, mamy świętego Mikołaja. Jesteś z listy grzecznych czy niegrzecznych? Zobaczcie sami, widzowie, totalnie myślałem, że go nie uda się znaleźć, ale Mikołaj przyjechał i dał nam prezent. Jasny gwincior, dobra widzowie, w takim razie otwieramy prezent, zacieramy ręce i co się w nim znajduje? trzy, dwa, jeden i mamy w nim, widzowie, shotguna, wow! No powiem wam szczerze, że taki prezent to mi się podoba. Rzecz, którą robimy dalej, to oczywiście będzie pojechanie za świętym Mikołajem i poczekamy, aż wyrzuci on prezent komuś innemu. I następnie zrobimy takiego trika, że zabierzemy kogoś jego prezent. Więc bierzemy samochód i lecimy za świętym Mikołajem. No bo jednak w końcu będzie musiał komuś wyrzucić prezent, który <laughs> mogę po prostu zabrać i będziemy mieli lepszy lód. Widzowie, mam nawet lepszy pomysł, yy, zabieram im cukierki i po prostu wsiadam z nimi do auta. Patrzcie, on ma w ręce prezent. W sumie nawet nie wiem, czy dostanę prezent, jak go wyeliminuję, czy nie, więc wolę nie eliminować. Wsiadamy, widzowie, na samochód, siadamy na tron. Ło, nie da się usiąść. Yy, no i czekamy, aż Mikołaj da komuś prezent. Dajcie znaka, czy wam udało się już w ogóle znaleźć ciężarówkę świętego Mikołaja. Zarąbiste to jest, serio, widzowie. W sensie ogólnie ja bieg biegam szybciej niż to jeździ, no ale sami zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Te żarówki, te koła, Mega sztos. Więc mamy od niego już shotguna, ja bym do, chciał dostać jeszcze jakąś M K i będę bardzo zadowolony. Tylko pytanie, czy w ogóle ktoś będzie na mapie, żeby on mógł wyrzucić ten prezent? Bo nie wiem, czy byliście na live'ie, ale na streamku właśnie zrobiłem taką taktykę i udało mi się. Mikołaj wyrzucił komuś prezent, a ja go podwędziłem. Ej, jest chłop, widzowie, jest chłop! Patrzcie, Mikołaj dał mu prezent! Zobaczcie na to! Patrzcie to, patrzcie to! Chłop kuca Mikołajowi! Co jest grane, widzowie, nie mam pytań. Dostał prezent, okej. Sami zobaczcie na to, widzę, co się tutaj dzieje. Czekajcie. Byku, mam dla ciebie lepszy prezent. Elo! Siema, dostał pompę, nice. Widzowie, chłop jest zamknięty totalnie w prezencie. Aha, ktoś na trzeciego. Leży, let's go. Mam macy, ale nie mam nic innego. Widzowie, z prezentu był ten karabin. Nie! Leży, nie leży, leży, let's go! Trzeba było mnie nie kilosow-, nie kilofować, mordeczko. Dobra, czyli z prezentu wiemy tylko tyle, że wypadają z niego minimum fioletowe itemy, więc bierzemy ten karabin, zabieramy małe potki, no i udało nam się przejąć kogoś prezent. Ale szczerze, jestem w szoku, że ten drugi gościu mnie je porobił. Chłop po prostu chciał zrobić mi kilof. Ale ja tutaj się nie dałem i na szczęście <laughs> udało się go porobić. W takim razie zjadamy cuksa i lecimy, widzowie, spróbować zagrać coś fajnego w tej grze. Jestem totalnie w szoku, że to jest pierwsza próba na nagranie tego odcinka, a już udało mi się jakby znaleźć w ogóle Mikołaja i zabrać jeszcze drugi prezent. Teraz tylko troszeczkę leczenia i możemy grać. W ogóle z tego co widzicie, to ziomki miały też całkiem dużo matca. Powiem szczerze, że bardzo mnie to cieszy. Cel na teraz znaleźć yy, apteczkę i postarać się wygrać grę. Ale serio, ten święty Mikołaj to jest jedna z lepszych rzeczy, która została dodana kiedykolwiek. To jest totalny sztos. Wydaje mi się, że jest to jeden z najlepszych N P C-ów kiedykolwiek w grze. Ja tutaj właśnie kończę się leczyć i lecimy, widzowie, dalej. Przydałaby się nam jeszcze tylko duża potka i będzie spoko. No z tej skrzynki jej nie było, więc zawijamy się. dwadzieścia dwie osoby do końca, ja mam dwie likwidacje, lecimy. Taka strefka, czyli strefa zimowa i w ogóle połowa tej strefy to woda. Mamy dzika, weźmy sobie z niego jakieś grzyby, żeby się trochę uleczyć. W ogóle ten gościu cały czas nas obserwuje. Pozdrawiamy. I przepraszam, że zabrałem ci twój prezent od świętego Mikołaja. No ale niestety musiałem to zrobić na potrzeby odcinka. Okej, mamy launchpada, let's go. Ta gierka układa się, powiem wam szczerze, idealnie. Zabieramy launchpada, otwieramy skrzynkę i nie dostajemy dużej potki, szkoda. Okej, mamy do zbicia beczki, więc będziemy mieli sto dziewięćdziesiąt H P, jest okej. Kolejna apteczka. No i zostało tylko dwanaście osób. Halo, gdzie ukrywają się ci wszyscy ludzie? W sensie biegam po tej mapie, biegam, biegam, biegam i nie mogę totalnie nikogo znaleźć. Dlaczego? Nie mam pojęcia. W ogóle zobaczymy, czy ktoś zabrał lamę od tego ziomka lamy, bo tam zawsze ogólnie respi się lama, to taka ciekawostka. W sensie pewnie nie wiecie, ale może ktoś nie wiedział, tutaj zawsze jest lama i tym razem też jest, czyli nikt jej nie zabrał. No to składa się tak, że chyba sobie ją zabierzemy i będziemy mieli do tego full matca, szybkie splesze, duże potki, dosłownie wszystko. Ja lepiej poprawię się na krześle, widzowie, bo ta gierka może naprawdę nam się udać. Ej, ktoś po mnie przyszedł chyba. Dobra, chłop tutaj jest. Byku, odejdź, że ode mnie, od mojej lamy. Nie, ja padam, ja padam. Nie, no tak nie może być, widzowie, nie ma takiej opcji. Co za gościu, słuchajcie, co za gościu.
Chłop mi lamę zawinął, no czaicie to w ogóle? To przecież tak nie powinno być w ogóle. Byczku, oddaj mi moje itemy z lamy, co jest z tobą? Chłop przyszedł i ukradł moją lamę, no ja nie wiem. Wiesz co, ja zabieram ci duże potki. Tylko najważniejsze pytanie brzmi, czy my damy radę z nim wygrać? No ja oczywiście zrobię wszystko, żeby się udało, tylko pytanie, gdzie on jest. Dobra, jest tutaj, dostał sześćdziesiąt, wow, jeszcze z takiego slajda, let's go. Okej, dostałem mocno, on dostał dwadzieścia cztery, czyli mamy w sumie mniej więcej tyle samo H P. No ale to chłop ma splesze i wszystko, no ja cię kręcę. Okej, jest box w box z nami. Pyku, odejdź stąd, wow, dostałem. Ja cię kręcę, widzowie, musimy to przeżyć. Dostał bombę? W boksie, nie, leżę, on leży, ja leżę, no nie wierzę w to dwa H P.
To jest jakaś masakra.
Nie dość, że zabrał mi lamę, to jeszcze mnie pokonał. Ej, czekajcie widzowie, bo znalazłem coś innego, w sensie jakiś kład tu jedzie. Totalnie nie wiem, czym jest ten kład, ale zaraz się przekonamy. Dobra, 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 to nie może być prawdziwy gracz, więc czym to cokolwiek tym jest, jest, co? Dobra widzowie, z tego co widzę, to na tym kładzie jeżdżą sobie renifery, które rzucają mi cuksy. Panowie reniferowie, zaprowadźcie panowie do jakiegoś prezentu, co? Nie, no widzowie, to, to jest niesamowite. Chłopy sobie jadą, a ja nie mogę znaleźć świętego Mikołaja już którąś grę z rzędu. Byku, możesz się na mnie nie patrzeć, tylko dać mi prezent? Ło, co jest? Twoje świąteczne sanie czekają? Okej, te N P C-ty są zarąbiste. Co jest grane? Patrzcie na to, widzowie, oddali mi sanie i zawijają się stąd. No to co, bierzemy sanie. Dziękuję chłopaki, jedziemy szukać waszego szefa. Mam nadzieję, że uda nam się go znaleźć. Ej, dobra, widzowie, jest! Ty, patrzcie skąd on jedzie, w ogóle jakby leciał totalnie do mnie. Jasny gwincior, siema byku, co tam u ciebie słychać, jak leci? Ja bym jakiś prezent poprosił na gwiazdkę. Dobra, mamy prezent, widzowie. Ej, totalnie jestem w szoku, jakby to było zaprogramowa- zaprogramowane pode mnie. W sensie on wyjechał stąd, tam gdzie byłem ja. Dobra, widzowie, uwaga, otwieramy prezent i zobaczymy, co trafiliśmy. Tyk. I dostaliśmy granatnik świąteczny, kulę śnieżną. Yy, wydaje mi się, że tym wygrać będzie nam troszkę trudno. W takim razie pojedźmy za Mikołajem i postarajmy zabrać się kogoś prezent. Siemano, siemano, ja cię tutaj gonię, panie kapitanie. Dzień dobry, witam szefa. O, dzięki za suksa. Widzowie, wtapiamy się w tło. Czekajcie, bo wskoczyć nie mogę. Wtapiamy się w tło. Yy, witam cię, witam cię. Czy jest może jakaś szansa, żeby on dał mi drugi prezent? No bo patrzcie, stoi z tym prezentem i ja totalnie nie wiem, o co mu chodzi. Mógłby wyrzucić jeszcze jeden. Ja cię kręcę, oni włączyli jakieś turbo, patrzcie jak ja szybko lecę. Byku, gdzie ty jedziesz w ogóle? Ty powinieneś jechać gdzieś na środek mapy, a nie na obrzeża. Wiecie, co jest ciekawe? Święty Mikołaj jedzie w stronę strefy i on naprawdę zaraz wjedzie do strefy. Uwaga! Czy oni serio wjadą w strefę? Nie no panowie, co wy robicie? Nie no widzowie, święty Mikołaj ewidentnie troluje. Przecież on, on zaraz padnie. O co mu chodzi? Najwidoczniej nawet nie chce się im zawrócić, więc zobaczmy, co się stanie, jak strzelimy w nich granatnikiem.
Dobra, dostał ten i uciekają ode mnie. No dobra, no to do zobaczenia, panowie. Jem wszystkie zebrane grzyby i idziemy dalej kampić. Pięć osób do końca. Kolejny cukierek zjedzony, więc yy, idziemy gdzieś kampić. Pytanie tylko gdzie. Przy okazji znalazłem sobie troszkę białego leczenia, więc możemy grać na strefę. Cztery osoby do końca. Dobra, widzowie, znalazłem idealne miejsce do kampy. Sami zobaczcie, yy, będzie to pod tym daszkiem. No i w tej chwili sobie siedzę i totalnie nie mam zamiaru się w ogóle ruszać spod tego dachu. Ciekawy jestem, czy goście mnie zauważą. Mam nadzieję, że nie. I z tego co słyszę, to te ziomki biją się między sobą, więc może wyjdę z jaskini? Patrzcie na to, ja go widzę, widzowie! Chłop, co se dużą potkę pije, patrzcie na to! To nieźle. Tutaj chyba będzie całkiem niezły build fight. Ej, a gdybym tak skolapsował całego build fighta? Okej, okej, ja tutaj może powoli się zaczaję na nich. Tak bardzo, bardzo powolutku. Dobra, wyeliminował gościa. Zostałem, widzowie, jeden na jeden. Słuchajcie, próbuję to skolapsować. Uwaga! Czy mi się uda? Nie uda mi się. Ja cię kręcę! Zginąłem! Nie wierzę w to. Chłop w ogóle co mnie zespamił. No, trafiłem na jakiegoś totalnego spocucha. Patrzcie, jak on się buduje. Yy, tak, no, mm, tak, tak. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Postarałem się wygrać, no drugie miejsce zajęliśmy. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, możecie zostawić suba na kanale, strzelcie lajkacza pod materiałem, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Wbijajcie na te filmy, no jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie, a ja wam dziękuję za oglądanie. Miłego dnia, trzymajcie się, do następnego, elo elo, bye bye, cześć, cześć, piąteczka.